Dziś torebka w kolorze zielonym. Zobaczcie, te torebki są naprawdę bardzo fajne i w różnych kolorach mogę dla Was stworzyć taką torebkę. Ta jest akurat zielona, z dodatkiem troszeczkę żółtego, ale ona pięknie się prezentuje w takiej pięknej torebce. Ona może być na każdą okazję. I na urodziny 18 i 40, jak tutaj widać na załączonym toperku. Te toperki robię sama, więc mogę Wam zrobić taki toperek, na przykład właśnie z 40, z imieniem, od kogo jest taka torebka na przykład. I te torebki macie w różnych kolorach. Mogę Wam zrobić fioletową, zieloną, niebieską. Zresztą na moim profilu możecie sobie zobaczyć, jakie te torebki mam, jakie wykonywałam do tej pory. Jest ich tam dosyć sporo, więc zachęcam do przejrzenia profilu, zaobserwowania oczywiście. A po taką torebkę możecie się zgłaszać w wiadomości prywatnej, do czego bardzo Was zachęcam i zapraszam.